Siema widzowie, w dzisiejszym filmie opowiem wam o nowych i poszukamy sobie trochę na miniaturkach. E, po prostu tutaj jak się wchodzi do Brawla, to tam się ładuje. To tam są po prostu taki jakby logo, tam gdzie są wszystkie rzeczy, które są w update'cie i poszukamy sobie jakichś rzeczy i spoilerów, co może być. Bo ja dzisiaj swoją drogą szukałem i znalazłem coś ciekawego i chyba nikt jeszcze tego nie zauważył, więc mogę być pierwszy. A najpierw opowiem wam trochę o update'cie. No, do, jest Pizza Planet, da się zarobić na to kupić skinki, to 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 wiecie pewnie. Nowy karnet. No, dużo. A więc nawet bardzo spoko. Ale zaraz poszukamy, co może być, bo widziałem coś, ale no nie, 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 nie będę spoilerował. Nie wiem, czy to jest takie, o, takie dobre, ale jest okej, bo tego normalnie nie ma nigdzie w update'cie. Podejrzewam się, że to coś będzie za darmo. Ale to jest tylko teoria, proszę w to nie wierzyć. Że Dawid o powiedział, yy, że zaraz będzie ten. Tak, że za darmo będzie B na przykład, albo ktokolwiek. No. Gdzie? No. Skończę rundkę tylko i się przyjrzę miniaturce. Więc zaraz wam tutaj na miniaturce swoją drogą widzicie, więc jak będziecie mogli, to sobie na miniaturce zobaczycie trochę. Więc mnie... Więc jakieś pięć minut to będzie trwało. Kurde. A więc zaraz zobaczymy. Yy, więc... Yy, a jak chcecie więcej filmików z Brawl Starsa, to piszcie w komentarzach. I jak skończę tylko rundkę, to jakieś jeszcze trzydzieści sekund powinno mi zająć. Więc na spokojnie. No. Ja wam trochę o tym opowiem. A bardzo spoko jest ten update. Mi się strasznie podoba, tylko start był po prostu gówniany, tak powiem. O. Teraz przejdźmy.
A więc już jesteśmy tutaj, możemy sobie popatrzeć trochę o tym. I po pierwsze, no to pizzę sobie jedzą, grają w takie gry. A to może być jakaś nowa mapa i nowa, nowy po prostu tryb. Ale nie sądzę, bo wygląda to jak jakaś mapa, która mogłaby być w Brawl Starsie. No taka jest moja teoria. Tu wiemy, że będą na pewno takie oto spraye, bo są tutaj ukryte. Ale moją teorią, taką ostateczną, jest też, że będzie darmowy epicki skinek. A więc tutaj mamy go ukrytego. Lub nowa emotka do tego skinka. Ale i tak spoko. Ale to koniec na dziś. Hmm, jeszcze jakieś skinki i to. Hmm, co to jest? Tego nikt prawie nie wie. O, tutaj to ukryte. Ale więc to już koniec na dziś. Nara!